Powód kontroli, Damian Gabryś. Powód kontroli tutaj kolegę.
Wie pan co?
Pan jest stroną interwencji czy nie? Ewentualnie od, od pana też.
Eee, z kolegą jestem.
No to bardzo dobrze.
Ale pan nie jest uczestnikiem.
Słucham?
Panie.
Pan jest uczestnikiem interwencji.
Ale jestem dziennikarzem niezależnym, mam prawo tu stać.
Pana. Dobrze, ale od pana też prosimy dokument osobisty w związku z brakiem maseczki.
A prowadzi pan interwencję do mnie?
Wobec pana teraz tak.
Tak? Dobrze, tylko proszę o dystans ode mnie. Na razie nie mam tu przy dokumentu, proszę.
No okej, to jest legitymacja, ale to nie jest dla mnie jakiś tam dokument.
No ale jest dokument, no nie mam dokumentu przy sobie, jak na razie.
Jest to jest tożsamość. To jest pana, tak?
Tak jest. No chyba no moje, no czyje, a kto tu jest na zdjęciu?
No wie pan co, mogą być różne osoby, tak?
No.
To, że pan ubrał sobie takie coś, to nie znaczy, że to jest pan.
E, powód kontroli, o co tu chodzi? Bo kolega był ze mną.
No kolega nie był z panem, tak? Wobec, wobec pana, wobec kontroli, wobec pana jest taki, że pan nie posiada maseczki w miejscu publicznym, tak?
No bo jak nie był ze mną? No przecież był ze mną, wysiadł z autem. Ale jaki jest powód kontroli, bo bym chciał wiedzieć.
Czyli zakrycia ust.
I to jest powód kontroli?
Tak.
Kolega ma zwolnienie tutaj.
A pan,
Oświadczyłem panu sprawę.
Oświadczyłeś?
pan, przepraszam, pan
Oświadczyłeś.
Tak, tak, oświadczyłem.
jest pełnomocnikiem, adwokatem tego pana?
Tak, to jest mój, mój adwokat.
Tak, jestem, tak, jestem tutaj kolegą jego pomocy.
To poproszę o okazanie jakiejś pełnomocnictwa.
Proszę.
Pełnomocnictwa, że pan reprezentuje tego pana.
Ale jakie pełnomocnictwa? Czy ja powiedziałem, że jestem jakimś pełnomocnikiem?
No pan mówi, że pan repre- reprezentuje tego pana, tak?
Jestem dziennikarzem niezależnym, człowiekiem wolnym. Przyszłem tutaj sprawdzić, o co chodzi, bo staliśmy tutaj, odjechałem stąd, bo...
No nie staliście państwo tutaj, tak? No bo generalnie jak podjechaliśmy, pan był sam, tak?
Wysiadłem z samochodu, widział pan, że wysiadłem z samochodu.
Ale wysiadł z auta, wysiadł z samochodu, wysiadł z samochodu przecież ode mnie.
No ja myślę, że pan tutaj stał, tak? Czy pan wysiadł chwilkę wcześniej, tego już nie wiem, nie?
No to ja oświadczam, że wysiadłem z samochodu i staliśmy.
Wysi wysiadł z auta, dlatego po, podjecha- podeszłem tutaj. Bo dzisiaj już była interwencja też, więc dlatego...
No być może.